To nie było moją mocną stroną. I w końcu stajemy w jakimś momencie naszego życia, kiedy właśnie zadajemy to pytanie, albo zadajemy je bliskim nam osobom, albo sobie samemu, albo przychodzimy z tym pytaniem do Boga, jeżeli Go znamy. I przychodzimy do Boga z pytaniem: Panie, kim ja mam być? Co chcesz, żebym w życiu robił? Jaki Ty masz dla mnie plan? Co Ty dla mnie przygotowałeś? Bo nikt z nas nie wierzy, że życie to jest jedna wielka seria przypadków i wypadków. Ale jest dobrze zaplanowanym dziełem Boga. I jest to właściwe pytanie, a co więcej zadane właściwej osobie, bo któż bardziej niż Bóg będzie wiedział o planach dla tego świata, a konkretnie dla mnie. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się osobie Pawła Saula. Jego życiu przed, w trakcie i po nawróceniu. I zanim otworzymy odpowiednie fragmenty z Dziejów Apostolskich, to to, czego już nie czytając tych fragmentów dowiadujemy, wiemy o Pawle, no bo większość Nowego Testamentu pochodzi z jego pióra bądź z jego dyktanda, pisane przez skrybów, ale wiemy o nim, czy mówi się o nim, że był człowiekiem radykalnym, że wręcz był fanatykiem i jeżeli czytamy dzieje apostolskie do czasu jego nawrócenia i później, kiedy on sam o sobie składa świadectwo, to dowiadujemy się, że jest to prawda. Mocno trzymał się swoich poglądów i wykonywał polecenia przełożonych hierarchów co do joty, nie zastanawiając się nad ich zasadnością. Co chyba idealnie oddaje słowo fanatyk. Swoje poglądy opierał w myśl starotestamentowych prawd i niczego więcej. Nie możemy powiedzieć, że miał klapki na oczach, ale swoje poglądy opierał w myśl Tory. Wiedział też, jak się modlić. Uczył się od najlepszych, tego się o nim dowiadujemy. Wiemy, że znał pisma i uczęszczał do synagogi regularnie. Niektórzy komentatorzy współcześni nazywają go wręcz arcyfaryzeuszem. Jakby była jakaś hierarchia taka nieoficjalna. Żył dla prawa, kochał prawo, postępował według prawa, znał poza Torą księgi historyczne i proroków. Znał wszystkie dogmaty swojej religii. Zajmował się oczyszczaniem, nazwijmy to, swojej religii z odstępców. To była jego misja życiowa.
I z osobą takiego Saula jeszcze wtedy spotykamy się w 7 i 8 rozdziale Dziejów Apostolskich. Na razie sobie otwórzmy na początek Dziejów Apostolskich, a później będziemy odczytywać konkretne już wersety. A więc otwórzmy sobie na 7 rozdziale Dziejów Apostolskich, albo właściwie na 8 rozdziale i pierwszy werset sobie przeczytamy. Albo zanim przeczytamy, to jeszcze dwa zdania. Właśnie w tym wersecie spotykamy się, poznajemy Saula. Poznajemy go przy okazji, można powiedzieć, ukamienowania Szczepana, pierwszego chrześcijanina, pierwszego męczennika. I jeżeli teraz spojrzymy na werset pierwszy 8 rozdziału, to poznajemy tam Saula właśnie z takiej strony, że zgadzał się z tym zabójstwem. Mam jedno z tłumaczeń, które leży na mojej półce, bodajże Nowa Gdańska, tłumaczy to jako, że popierał to zabójstwo. W owym czasie rozpoczęło się wielkie prześladowanie zboru w Jerozolimie i wszyscy z wyjątkiem apostołów rozproszyli się po okręgach wiejskich Judei i Samarii. Ale odnośnie Pawła jest tylko to pierwsze zdanie, że Saul zgadzał się również z tym zabójstwem, czy jak w innym tłumaczeniu popierał to zabójstwo. Dalej, trzeci werset trochę więcej światła nam rzuca na tę osobę. Czytamy, że Saul tępił zbór. Wchodził do domów, wywlekał mężczyzn i niewiasty i wtrącał ich do więzienia. Czyli już nie tylko jak poznajemy go jako bierną osobę, która z czymś się tam zgadzała bądź nie, ale jako, no nie można powiedzieć aktywistę, ale jako aktywnego człowieka, który coś robi, podążając za swoimi ideami, za swoją wiarą. Tak? Tępił zbór, wchodził do domów, wywlekał mężczyzn i niewiasty i wtrącał ich do więzienia. Poznajemy go jako tego, który tępił zborowników, tych, którzy zaufali Chrystusowi, tych, którzy poszli za nauką Chrystusa, tych, którzy byli uczniami Jezusa i dalej apostołów. Tępił chrześcijan. Działał z przekonaniem swojej słuszności. Z przeświadczeniem, że to, co robi, podoba się Bogu, bo przecież oczyszcza Kościół z odszczepieńców, z tych, którzy zboczyli, tych, którzy poszli za nauką tego Jezusa z Nazaretu.
Działał z przeświadczeniem, że robi rzecz właściwą, podobającą się Bogu. Myślał, że świetnie służy swojemu Bogu. A tak naprawdę działał przeciwko jego dziełu. I do czasu nawrócenia, do czasu jak każdy z nas pozna Boga, to z nami jest podobnie. Może nie tak ekstremalnie jak w przypadku apostoła Pawła. Nikt z nas w końcu nie wchodzi, nie jeździ do miast, nie odwiedza zborów, nie wchodził do kaplic, wywlekał ludzi i wtrącał ich do więzienia. Ale każdy z nas, nie mając świadomości grzechu i Bożego miłosierdzia, postępuje wbrew jego prawu. Postępował, przepraszam, mówmy w czasie przeszłym, postępował. Ludzie wierzą, że wszystko, co robią, jest tym właściwym, że idą w swoim życiu we właściwym kierunku, a co niektórzy wierzą nawet, że ich życie jest takie nawet religijne i podoba się proboszczowi, kapłanowi, imamowi, komukolwiek. Tym, którzy patrzą na nich i mogą ocenić. Niektórzy nawet wierzą, że to życie może podobać się Bogu, bo w końcu przestrzegam przykazań kościelnych. Chciałbym, żebyśmy teraz spojrzeli na 9 rozdział Dziejów Apostolskich i przeczytali historię nawrócenia Pawła. Od 1 do 9 wersetu. Czytamy tam tak. A Saul, dysząc jeszcze groźbą i chęcią mordu przeciwko uczniom pańskim, przyszedł do arcykapłana i prosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł, jeśli by znalazł jakichkolwiek zwolenników drogi pańskiej, zarówno mężczyzn, jak i kobiety, uwięzić ich i przyprowadzić do Jerozolimy. I stało się w czasie drogi, że gdy się zbliżał do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy padł na ziemię, usłyszał głos mówiący do niego: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz? I rzekł: Kto jesteś, Panie? A on rzekł: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Ale powstań, idź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. A mężowie, którzy z nim byli w drodze, stanęli oniemiali, głos bowiem słyszeli, ale nikogo nie widzieli. I podniósł się Saul z ziemi, lecz gdy otworzył oczy swoje, nic nie widział. Wiodąc go wtedy za rękę, zaprowadzili go do Damaszku i przez 3 dni nie widział i nie jadł i nie pił. Mamy tu historię nawrócenia. Historię tego, jak Saul spotyka się z Bogiem.
Myślał, że służy Bogu, a pierwsze zdanie, które słyszy od Boga, to: dlaczego ty mnie prześladujesz? Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Co ciekawe, Jezus nie mówi: nie prześladujesz zboru, nie prześladujesz ludzi, ale prześladujesz mnie. To znaczy wspaniałe, że Jezus się utożsamiał z tamtymi ludźmi, z ludźmi, którzy oddawali Mu chwałę. Tak więc Saul poznaje, z kim ma do czynienia, poznaje Boga. Dowiaduje się też, co ma dalej robić, krótkoplanowo, jak i długoplanowo przez całe życie, o czym dowie się w Damaszku. A chwilę później dowiaduje się, kim ma być, jak dotrzemy do rozmowy w Damaszku. W wersecie 5 zadaje pytanie, kim jesteś, Panie? Jezus mu odpowiada, kim jest i co Paweł robi, czy dla niego bądź przeciwko jemu. Dostaje nakaz, co ma dalej robić i Paweł od razu się temu podporządkowuje, już nie próbuje walczyć. Wyobraźmy sobie, co to znaczy stanąć twarzą w twarz z kimś, kogo się obrażało, czy tak jak czytamy, tępiło, czy prześladowało. Nawet wierząc, że robiło się dobrze, że służyło się Bogu, że był ktoś wyższy, ktoś bardziej właściwy, kto sankcjonował moje zachowanie. A tutaj Paweł staje twarzą w twarz z Jezusem, którego nie widział. Słyszał głos z nieba, którym powiedział: ja jestem Jezus, ty mnie prześladujesz. Byłoby źle, gdyby Saul stanął tylko przed zwykłym człowiekiem, no bo już by mógł sam zostać wtrącony do więzienia, osądzony. A on staje przed samym Bogiem, w obecności Boga, Zbawiciela i Mesjasza. Czy dalej, idąc dalej, staje w obecności, czy przed obliczem wcielonego Boga, który za życia na ziemi wskrzeszał z martwych, wyganiał demony, uzdrawiał ślepych, chromych, trędowatych. Jezusa, który miał w ręku władzę nad niebem i ziemią. I można by tutaj już się domyślać, na co zasłużył Paweł i co powinien otrzymać w nagrodę za takie prześladowanie jego zborowników. Ale Bóg postępuje inaczej. Postępuje zupełnie inaczej.
Paweł tylko oślepł. I to nie na zawsze, na kilka dni. A zasłużył na śmierć swoim życiem, patrząc według standardów ludzkich. Tak jak kiedyś, nie wiem, jeżeli pamiętamy przy okazji tego sądu, który robiliśmy nad Dawidem. Wedle Bożego prawa zasłużył na śmierć za gwałt i morderstwo. A Bóg jednak jego życie pokierował zupełnie inaczej. Tak samo i tutaj. Odnośnie Pawła Bóg także miał inny plan. Kiedy Ananiaszowi Bóg wyjaśniał plany wobec Saula, to Bóg zaplanował cierpienie w jego życiu. Kiedy czytamy listy Pawła, kiedy on sam mówi o swoim życiu, mówi, że wiele wycierpiał dla imienia Pana. Paweł w tym momencie zrozumiał, przeciwko komu walczył. Zrozumiał, że to, co robił, wcale nie było miłe Bogu, ale się mu nie podobało. Że Bogu nie chodziło o taką gorliwość, o taką religijność. Dodatkowo zrozumiał, że pomimo swojego grzechu, że tego, że robił źle, Bóg go wcale nie skreślił. Nie przeznaczył na potępienie, ale tylko ukierunkował. Kiedy Paweł poznaje prawdę, można powiedzieć, nie że czyni to samo, tylko w odwrotnym kierunku, ale radykalnie zmienia swoje podejście do służby Bogu i czyni tą służbę dalej. Zrozumiał, że Bóg pragnie go używać na chwałę swojego królestwa. Jeżeli spojrzymy wersety 15 do 20. 9 rozdział, wersety od 15 do 20. Pan rzekł do niego, idź, albowiem mąż ten, do Ananiasza. Pan rzekł do niego, idź, albowiem mąż ten jest moim narzędziem wybranym, aby zaniósł imię moje przed pogan i królów i synów Izraela. Ja sam bowiem pokażę mu, ile musi wycierpieć dla imienia mojego. I 19 werset. A gdy przyjął pokarm, Paweł odzyskał siły i przebywał zaledwie kilka dni z uczniami, którzy byli w Damaszku, a już zaczął zwiastować w synagodze Jezusa, że On jest Synem Bożym. Życie Pawła w tym jednym momencie diametralnie się zmieniło. Poznał Całą swoją przyszłość, plan, całe swoje życie, jakie Bóg dla niego przygotował. I od razu w to wchodzi, ponieważ wie, z kim ma do czynienia, wie, czyj to plan, skąd wyszedł. A gdybyśmy my mieli dzisiaj Bogu zadać pytanie: Panie, co Ty dla mnie przygotowałeś? Co Ty chcesz, abym ja robił? Czym chcesz, abym się zajmował? Jak chcesz, abym Ci służył? Niektórym z słuchaczy, nie mówię, że nam, niektórym z słuchaczy Bóg na pewno by powiedział: nawróć się, odwróć się od swoich grzechów i skup się na mnie. Daj się uratować od śmierci, która cię czeka. Pozwól mi być Twoim Panem. I Pismo jest pełne fragmentów o wielkiej miłości Boga do człowieka, o Jego postępowaniu dla naszego ratunku, choćby nawet najbardziej sztandarowy, Jana 3,16, który znamy na pamięć, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Czy fragment z drugiego listu Piotra, 3 rozdziału, 9 werset, że Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem nas, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. Paweł w swoich listach pisał, że Jezus przyszedł uratować grzeszników, z których On był pierwszym. Wspaniałe, pokorne podejście do siebie samego. Można powiedzieć, dystans, jaki miał do siebie, był bardzo nawet obiektywny. Znał świadomość swoich grzechów, tak? Tak jak czytamy w księdze Izajasza, żeby będą ci, którzy Duch Święty się objawi, będą mieli świadomość swoich grzechów i będą się ich brzydzić. No i apostoł Paweł miał tego świadomość. Stąd też widział siebie jako pierwszego grzesznika, największego grzesznika. Jezus mówił, że przyszedł ratować tych, co zginęli już w czasie przeszłym, tych, co zginęli, ponieważ ich los, można powiedzieć, ich przyszłość była przesądzona, że ci, którzy się nie nawrócili, ci, którzy nie zaufali Bogu, ci, którzy postanowili sami ponosić konsekwencje swoich grzechów, odrzucić Boga i Jego łaskę, Ci już zginęli. Paweł zaczął żyć, można powiedzieć, po Bożemu. Takie kolokwialne stwierdzenie. Od razu, jak czytamy, był zaledwie kilka dni z uczniami, a już zaczął głosić w synagodze. Ponieważ wiedza, którą posiadał wcześniej, znajomość pism została ukierunkowana i zrozumiana o ten brakujący element łaski Bożej. Jak sam pisze w liście do Filipian, proszę otwórzmy na 3 rozdziale. List do Filipian, 3 rozdział i przeczytamy wersety od 7 do 11. Także znany fragment, ale przeczytajmy go. List do Filipian, 3 rozdział, wersety od 7 do 11. Czytamy tam tak. Ale wszystko to, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa. I znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która wywodzi się z wiary w Chrystusa i sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary. Żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. Długie zdanie, ale wspaniały ciąg słów przedstawiający tego, co naprawdę jest cenne, a co przestaje być wartością wobec doniosłości Boga, kiedy poznajemy Boga. Czy tak jak pisze w drugim liście do Tymoteusza, 4 rozdziale, 6, 7 i 8 werset. Albowiem już niebawem będę złożony w ofierze, a czas rozstania mego z życiem nadszedł. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem, a teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Zobaczcie, najpierw zmiana, całkowita zmiana wartości. Tak jak Paweł powiedział, z prawa na łaskę Chrystusową. A tutaj już mamy słowa Pawła, który patrzy na swoje życie wstecz, mając już jakiś bagaż doświadczeń i mówi: biegu dokonałem, dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. I wie, co go czeka. Tak jak czytaliśmy wcześniej z listu do Rzymian o nadziei, której się nie da zabrać. Apostoł Paweł miał tę nadzieję. I my także mamy tę nadzieję, bo jesteśmy tutaj. Panie, co ja mam w życiu robić? Jaki jest Twój plan dla mojego życia? Dla niektórych byłyby to słowa nawróć się. Dla innych z kolei oznaczałoby to zmianę priorytetów, zmianę wartości, przeorganizowanie czasu.
I wtedy Bożą odpowiedzią na to pytanie by było: pozwól mi rządzić, pozwól być mi Panem. Nie zabieraj mi tej kierownicy swojego życia, myśląc, że sam lepiej zrobisz. Pozwól mi. W Ewangelii Mateusza w 6 rozdziale znany nam 33 werset, który brzmi: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam przydane. Czy z listu do Kolosan, pierwszy rozdział, 18 werset. On także jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim być pierwszym. Najpierw mamy szukać Jego Królestwa. I to Bóg, Jezus jest tym pierwszy. I to jest całkowita zmiana wartości, całkowite przeorganizowanie priorytetów. Z tego, co najpierw mi przynosi dobrze, jest dla mnie dobre, skierowanie tego na Jezusa. Że to nie ja jestem najważniejszy, nie dla mnie jest najważniejsze, ale Królestwo Boże. Czy tak jak czytamy, Chrystus we wszystkim ma być pierwszy. W każdej naszej decyzji, tej trudnej i tej łatwej do podjęcia, to Chrystus i Jego chwała ma być tą pierwszą we wszystkim. Dopóki nie staniemy przed Bogiem, nie zadamy Mu pytań, takich jak zadawał Paweł, to nasze życie będzie przeciwko Bogu. Wystarczy spojrzeć na ludzi, którzy żyją bez Boga i jest im z tym dobrze. A kiedy my patrzymy, mając inne priorytety, znając Boga, kiedy my patrzymy na ich życie, widzimy, że czynią wiele rzeczy, które się Bogu nie podobają. Niektórzy wprost nawet spytani o to, czy w ogóle wiedzą, kim był Bóg, kim był Jezus, co się wydarzyło 2000 lat temu. Pięknie książkowo odpowiedzą w kilku zdaniach, co się wydarzyło. Ale kompletnie w to nie wierzą. Kompletnie może nawet tego nie rozumieją. Bóg odpowiedział Pawłowi: ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. I tak sobie myślę, że Paweł był uprzywilejowany. On miał piękne spotkanie z samym Jezusem.
Wielu ludzi dzisiaj byśmy chcieli także, żeby takie spotkanie z Jezusem miało. Żeby może nawet usłyszeli podobne słowa, że twoje życie wcale mi się nie podoba. Ja jestem Jezus, którego ty nie słuchasz, którego ty ignorujesz, pomimo tego, że żyjesz w kraju zwanym chrześcijańskim, chadzałeś z rodzicami do kościoła, poznałeś Ewangelię, znałeś jakieś tam zdawkowane fragmenty Pisma Świętego, a może nawet miałeś w domu, a nigdy nie zajrzałeś. Kiedy ludzie zadają Bogu, przypomnijmy nawet sobie samych, siebie samych, kiedy myśmy zadawali Bogu pytanie, to On odpowiadał. Otwórzmy proszę list do Rzymian, tym razem na 12 rozdziale i przeczytamy dwa pierwsze wersety. List do Rzymian 12, 1 i 2. Jesteśmy wzywani, jak czytamy, wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka powinna być duchowa służba wasza, a nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Kiedy zadajemy Bogu pytanie, to otrzymujemy taką odpowiedź. I ta odpowiedź nas ukierunkowuje na bogobojne życie, na pokorne życie, na życie w posłuszeństwie, na życie, które składamy w ofierze Bogu. I taka ma być nasza duchowa służba. Wiemy też, że mamy się nie upodabniać do tego świata. Niedawno, tak lubię sobie czasami przeanalizować teksty pieśni, które śpiewamy, w ogóle co my wyśpiewujemy. I wpadł mi w ręce słowa jednej pieśni odśpiewanej przy okazji jakiegoś takiego niedawno wielkiego wydarzenia w Polsce. I tam w trybie życzeniowym padło zdanie, żeby Kościół wreszcie pokochał świat. W kontekście, cały fragment był w kontekście takiej jakby asymilacji, pojednania się. Tak sobie pomyślałem, ale czy to nie ma być przeciwnie? Nie, że Kościół ma nienawidzić świata, tak? Tylko że nie ma się upodabniać do tego świata. Ma się nie utożsamiać z światem. Bóg wcale nie przekreśla tych ludzi, którzy nie znając Go, wbrew Jemu postępują. Bóg takim ludziom po prostu daje się poznać. I wtedy ich ukierunkowuje, kształtuje i wskazuje właściwy kierunek, gdzie tą werwę, energię, umiejętności mają wykorzystać. A jeżeli trzeba, to i daje nowe. A jeżeli trzeba, to i zbuduje na nowo. Aby taki człowiek był właściwym narzędziem na właściwym miejscu. Bóg pragnie, abyśmy wszyscy byli Jego i wszyscy żyli dla Niego i wszyscy Mu służyli. Objawia się każdemu z nas. Każdy z nas ma Jego Słowo, przez które możemy Go poznawać, ponieważ wiara rodzi się ze słuchania, a słuchania przez Słowo Chrystusowe. Tam jest napisane, co mamy czynić. Tam jest napisane, czego Bóg od nas chce, czego od nas wymaga, czego pragnie. Paweł z prześladowcy stał się apostołem, oddanym Bożym sługą. I teraz spojrzeć na współczesnych nam. Każdy z nich, z grzeszników, ma możliwość stania się także Bożym sługą. I czy nie jest planem Boga dla nas, że to my mamy im to powiedzieć? Jest. Ewangelia Mateusza, 28 rozdział, od 18 wersetu. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa. Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. I tutaj czytamy Boży plan. Idźcie wtedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Zapraszam, powstańmy, bracia i siostry.